Pytanie, ile miejsc dla ludności cywilnej jest w Szczecinie i regionie?
Na terenie województwa zachodniopomorskiego jest dwieście dziewięćdziesiąt dwie takie jednostki, czyli to są schrony i ukrycia bezpieczne do schronienia się dla ludności. To obejmuje tak około dziewięć procent mieszkańców województwa.
To tak na szybko liczę, około półtora miliona, milion sześćset mieszkańców w województwie, dziesięć procent, czyli sto sześćdziesiąt tysięcy mniej więcej osób mogłoby się schronić.
Pamiętajmy, że musimy te budowle ochronne, mówimy, generalnie mówimy dziewięć procent budowli ochronnych, to są schrony i ukrycia. No i w tym, w tych właśnie obiektach, no to, to co pan wymienił tą liczbę, to tyle osób może się schronić.
Myśli pan, że to jest wystarczająca ilość, czy jednak trzeba pójść troszeczkę do przodu, mając z tyłu głowy to, co dzieje się za wschodnią granicą?
Biorąc pod uwagę to, co się dzieje na wschodniej granicy, to niewątpliwie to, co my mamy teraz, to jest niewystarczające, a jest tego braki są. I musimy pójść do przodu i to tak dość radykalnie pójść do przodu, żeby jak gdyby odnowić albo przygotować te miejsca dla ludności.
To, że trzeba, to jedno, a czy się da i czy są ku temu warunki, na przykład prawne?
Znaczy na tą chwilę nie ma jeszcze ustawy, ponieważ ustawa o obronie ojczyzny jak gdyby zredukowała ustawę o powszechnym obowiązku sześćdziesiątego siódmego roku i czekamy na ustawę o ochronie ludności i obronie cywilnej.
I jaki to powinien być tak naprawdę procent, żeby można było powiedzieć, że mieszkańcy województwa zachodniopomorskiego są bezpieczni w przypadku nalotów na przykład?
Kwestia właśnie tak około pięćdziesięciu sześćdziesięciu to by było, to był ideał.
To w takim razie, skoro pięćdziesiąt sześćdziesiąt trzy Urząd Wojewódzki robi jakieś wyliczenia w kwestii kosztów, żeby takie miejsca przygotować, wybudować na nowo.
Znaczy powiem tak, wyliczenia kosztów, to robiliśmy to, ale sumy nie podam, bo nie mogę tego podać. Robiliśmy te kosztów, ale kwestia kosztów, które my robiliśmy jako Wydział Bezpieczeństwa, to są nie za bardzo adekwatne do takich, jak być powinni. Tutaj, jak będą właśnie te akty prawne, niewątpliwie nadzór budowlany włączy się mocno i wtedy będziemy mieli pełno, pełne dane na temat tych kosztów, ale i kwestia jak gdyby już tej ustawy spowoduje, że na pewno duży krok zrobimy naprzód.
Wróćmy jeszcze do tych miejsc, gdzie ludność może się schronić. Przykładem są piwnice, garaże czy ewentualne właśnie rozporządzenia, prawo budowlane pozwoli na to, żeby takie miejsca też przygotowywać na wypadek zagrożenia.
Tak, tak. No, no tak, już teraz nawet powstała kiedyś aplikacja, ona istnieje aplikacja Komendy Głównej Straży Pożarnej, która wskazywała takie miejsca. I po informacjach właśnie od funkcjonariuszy Państwowej Straży Pożarnej wiemy, że wszystkie nasze podziemne garaże W niektórych obiektach one spełniają te wymagania i tam można się schronić. Przy czym pamiętajmy, że to są miejsca, które możemy się schronić przede wszystkim pod zdarzeniami związanymi z anomaliami pogodowymi. Przy uderzeniach takich typowo zbrojnych, no to one nie do końca nas będą chronić, ale przy pewnej modyfikacji i po wskazaniu, jak to trzeba zrobić, one też mogą być zaadoptowane.